Nie mogę odpalić busa! <laughs> Jezusiczku! Faktycznie w okolicy tego pokoju, gdzie śpię, jest przenik temperaturowy większy. To jest agonia. Kurka, rurka, nie popracujesz, człowieku. 10 minut minęło. Się okazuje, że buty, które Ola zamówiła dla młodego na obuwie, mieli wysłać na inny adres, a przyszły tu. Tylko skąd oni ten adres mieli, to ja nie wiem. Może czegoś Olka nie przeklepała. No ale wyszło, że jest paczka doręczona. No ja wideofonu dzwonka nie mam, więc nie mają jak do mnie kurierzy zadzwonić, więc jak brama jest zamknięta, to wrzucają za bramę. No i spoko, nie? Lepsze to niż niedoręczona paczka. Tutaj są w ogóle inne klimaty. Wjeżdżają, robią tylko tit-tit, klaksonem i już wiesz, że masz przyjść, podebrać paczkę. I teraz tak, czy coś tam leży? No coś, jakiś niezidentyfikowany obiekt leży. Zaraz się okaże, że co, że mam teraz lecieć? Ale teraz to chyba i tak już paczka nie wyjdzie, co? A młody na wszystkich świętych musi mieć buty. A no, jest paczucha, nie? No dobra, no co trzeba zrobić teraz? No, to teraz czas zrealizować życzenie w temacie młodego i bucików. Wybaczcie za bałagan, ale ja tutaj robiłem przerzut gratów, bo szukałem ważnych narzędzi, żeby Krzysiowi poogarniać troszeczkę w samochodzie rzeczy. No i tak się potoczyło, że ja jeszcze wszystkiego i tak <laughs> nie znoszę tam do chałupy, no bo nie było miejsca. No teraz się to miejsce robi, to wszystko tak chaotycznie zostało wyrzucone. Nie mogę odpalić busa! <laughs> Mówiąc krótko. I co robię? Sięgam po wsparcie w postaci ładowarki i akumulatora LiFePO 4. Da radę? Będzie dźwięk? No nie gadaj takich rzeczy, że... Serio? Nie mam prądu też w hotelówce? No fakt, grzałem wybastem, ale... No 13,4. To albo tam jest jakiś kijowy próg. W sumie z drugiej strony pojemność akumulatora jest walnięta. I on teraz woltaż obecny 12,0 może oszukiwać, że jest fajnie. Zobaczcie, jak spada. Teraz mu trzeba dać, strzelić mu prądem. I zobaczmy, czy teraz się uruchomi.
Tak. Czyli macie odpowiedź. Jak jest słaba pojemność akumulatora, ładowarka nie chce się uruchomić, LiFePO 4, no to za sprawą tego, że o, już wraca do normy. Widzisz, Krzysiu, ty masz taki system teraz. 13,6. Od razu uruchamiam, tylko bez flesza. O matko, 14,3. I teraz próbujemy uruchomić busa. Co? Teraz ma luz? Teraz ma luz. Dobra, odpalamy. No i gada, nie? I to jest ta cała historia właśnie. Czekajcie. Dobra, i wyłączamy ładowareczkę. To jest ta cała historia. Dlaczego warto... Dziękujemy, LiFePO 4. Dlaczego warto właśnie inwestować raz, a porządnie w taki system. Ja tych akumulatorów troszkę mam. Nie przejmuję się tym, jakby mi nie odpalił, bo udałbym się od razu. Udałbym się od razu do domu po kolejny akumulator. Ech. Także tak, już teraz mamy normalne ładowanie. Dobrze, no niech chodzi, niech chodzi chłopak. Ale jak widzicie, jednak akumulator LiFePO 4 na pace i sprzężenie go przez ładowarkę, żeby to wszystko było bezpiecznie zrealizowane, ma sens. Jezusiczku! Normalnie człowiek, ale piękna pogoda. A zimno? Ile jest na zewnątrz? Kurde, 12-14 stopni. Moi drodzy, dzień trzeci walki ze stroną internetową klienta. No i strona jest praktycznie gotowa w mojej ocenie, a jeszcze jestem przed konsultacją z klientem do publikacji, więc myślę, że przy drobnych poprawkach w niedzielę będę w stanie ją wypuścić, a dzisiaj mamy piątek, więc sobota i niedziela to będą u mnie dni pracujące. Dzisiaj do wieczora jeszcze będę montować odcinek, bo właśnie się zabieram za to. Następnie pojadę odebrać chyba z 10 paczek z paczkomatu. Plus przyjechał kurier, to jest tutaj fajne. Otwieram bramę rano i kurier wjeżdża, zostawia paczkę, wyjeżdża, nie ma żadnego pukania, wołania i tak dalej. Moi drodzy, zamówiłem folię taką fajną do wzmacniania termoizolacji dachów, różnych tam powierzchni. Natomiast folia jak to folia, no jest paroizolacyjna, więc trzeba brać to pod uwagę.
O tym porozmawiamy innym razem. Powiem szerzej, bo można sobie na przykład zamiast dwóch warstw objętościowo dużej wełny zastosować troszeczkę alternatywniejszych materiałów i już są osoby, które sprawdzały to. Ja to sprawdzałem w warunkach kamperowych i wiem, że to działa, więc dla mnie 1 do 1. Natomiast są ludzie, którzy stosują już to na dachach i są przezachwyceni, przezadowoleni i o połowę zmniejszają w ogóle jakby objętość, którą trzeba poświęcić na wełnę. Tak jak powiedziałem, o tym później. Mamy masę paczek, bo i zderzyłem się z rzeczywistością tutaj na rancho. Mianowicie ja się przez lata wyposażałem w różne gadżety, jakieś narzędzia drobniejsze, czasem trochę większe, do spóły z bratem, takie, żeby coś przy samochodach porobić. No i teraz w zasadzie wystarczy tych gratów do samochodów. No coś tam, jakieś drobne rzeczy raz na jakiś czas trzeba będzie dokupić, ale jestem po prostu w kontakcie z rzeczywistością teraz i przegrywam z tą rzeczywistością totalnie, bo nie mam narzędzi, które są niezbędne, żeby wykonywać pracę tutaj. Nie mam pił, nie mam jakichś szczotek, szlifierek, nie mam... Nawet nie wiem, czego nie mam, tak wielu rzeczy nie mam. Nawet dłuta żadnego nie mam, żeby móc coś sobie wyżłobić, coś zrobić, coś gdzieś dopasować. No, praca w drewnie wymaga różnych narzędzi, a u mnie jest ich totalnie, no nie powiem, że zero, bo dzięki bratu mamy szlifierkę kątową akumulatorową, młotowiertarki, wkrętarkę. Dokupiłem też wkrętarkę, bo nie miałem, bo tu została wkrętarka, ja potrzebowałem tam w TBS-ie, więc mam dwie wkrętarki, a jakby się dobrze tak człowiek postarał, to może nawet i trzy, tylko jedna studio T3 maniaka, ale nie mogę na przykład uciąć prosto deski, nie mogę uciąć prosto blatu, nie mogę uciąć na przykład jakbym chciał zrobić opaski na futryny, bo nie wszędzie bym chciał, żeby żelastwo było widoczne, to też nie mam czym tego uciąć pod kątem 45 stopni. No i przychodzi tutaj temat, że muszę zakupić piłę, pilarkę stołową. No i tak siedzę, siedzę w temacie, siedzę i tak patrzę, że są za 500, za 600 złotych i na to by mnie było w tej chwili stać, żeby nie naruszać budżetu tego, który jest na studio. Natomiast kurde, no bądźmy racjonalni. Ja będę musiał postawić ścianę z drewna w studiu, żeby no i w ogóle tam porobić różnych esów, floresów w konstrukcji drewnianej i nie zamierzam tego ciąć piłą, płatnicą ani wyżynarką, bo ja po prostu nie chcę tak budować tego domu, remontować, tworzyć tutaj, czy na przykład taras robić w przyszłym roku, czy za 2 lata. Wiecie, O tak, no i dlatego moja decyzja jest taka, że z budżetu ze studia zabiorę trochę kasy, żeby kupić konkretną pilarkę stołową, pilarkę stołową, nie znam się na tym, nie wiem. Firmy Metabo. Nie jest to krzyk nowości, natomiast stolarze, którzy robią teraz już na innych sprzętach, na przykład na jakichś tam DeWaltach, mówią, że tak, to była dobra pilarka, nie pasowały im jakieś tam drobne rzeczy, szyny instalacyjne do akcesoriów, tam do prowadnic i tak dalej, ale to była dobra pilarka i dobrze działała i dobrze ją wspominają, więc ja myślę, że dla mnie taka pilarka będzie w porządku i żeby wydać na nią 1500 zł zamiast 500 zł na jakieś badziewie, no to warto. Dlatego chyba tak uczynię. No i takie są realia, widzicie, no mógłbym kupić dzisiaj lampy, wszystkie lampy, tła, green screeny i tak dalej i położyłbym je w kącie i nie mógłbym z nich skorzystać, bo no jak nie zrobię bryły studia, to nie będzie na czym nawet zawiesić tych lamp. Dlatego to jest tak ważne i dlatego, no niestety, ale trzeba pomanipulować trochę tymi finansami, żeby to wszystko skończyć szybciej i żeby to wszystko mogło zacząć działać. Moi drodzy, jem jajecznicę, bo chyba tylko to mi do jedzenia z takich rzeczy na ciepło zostało. Montuję dla Was odcinek, spływam do paczkomatów. No i widzimy się na robocie. W chałupie takie klimaty, że bez latarki ani rusz. A ja właśnie patrzę teraz na ekranie podczas nagrywania, że zsuwa mi się informacja od Roberta z 77 Warsztat, że spawa prasę, z której będziemy robić brykiet. Brykiet, który będziemy sobie palić, mili Państwo, i będziemy oceniać jego wartości, jego kaloryczność, jego smolistość. I brykiet będziemy wykonywać, proszę ja Was, z czego? Z trawy. No tak, będziemy trawę skoszoną przerabiać na paliwo do spalania. Także tak się będziemy bawić na wsi. Zobaczymy, jak to działa.
Siema Piotras, z tej strony Zrób to sam, konstruktor, inżynier, pierwsza klasa. Tam będziesz wkładał do środeczka materiał. Jak będzie materiał nałożony, to ona będzie u góry i tylko będziesz sobie ściskał na dół. Ja oczywiście tutaj to wszystko poprawię, bo teraz tylko sprawdzałem, jaka wysokość ma być tutaj przyłącza. W tym będą ponawiercane otwory jeszcze i tutaj na dole będzie przecięte, żeby ta woda mogła, wiesz, wypływać.
A tymczasem bierzemy flira i sprawdzamy, jak pomieszczenie, które było grzane rano do rana, czyli do godziny powiedzmy 10, Jak w tej chwili termicznie wypada względem pozostałych pomieszczeń w budynku. Następnie po powrocie, jak odbierzemy wszystkie paczki, uruchomimy też grzejnik w tamtym pokoju kominkowym, który cały jest już zakryty, z tego co kojarzę, taką folią paroprzepuszczalną i płytą OSB, prawie 2-centymetrową i zobaczymy, jak tam nam będzie ta temperatura się zmieniać. Także zaraz robimy ogólne badanie w budynku. Wejdziemy na poddasze, zobaczymy z poddasza, jak wygląda podłoga po całej nocy grzania. No i zobaczymy, jak to też wygląda od zewnątrz. Kocis! Kocis, halo, hej! Ty coś masz na sumieniu. Ty chciałeś przemknąć niezauważony. Kociembar! Kociembar! Chcesz się tłuc? Chcesz się tłuc? Nie chcesz, ty lubisz pieszczoszki. Pokaż tutaj to miejsce. Co pancia pokazała, że tak lubisz bardzo. Tak jest. Miau, miau. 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 Co? Kiedyś tak jak szedł za nami, to znak, że chciał zaatakować. A później mu się bardzo szybko odmieniło. Bardzo szybko. Znajdujemy się w kuchni. Tutaj będzie kociembar. Siemasz, kocis. <gasps> Oczy diabła, kocis! Kocis! Co jest z tobą, kocis? Ty jesteś tym diabelcem, przed którym nas w komentarzach przestrzegano, że tu straszyć będzie. Bo my to takie dziwne rzeczy mówimy, że tu na pewno jest nawiedzony dom. No i tak, wchodzimy sobie do pomieszczonka kominkowego 12,3. Zobaczmy, jak ściana, która jest tylko cegłą i graniczy z drugim pokojem. Nie ma większych zmian. Czekajcie, bo ja nic nie widzę. Nie ma większych zmian. A może spróbujemy z lampą. 12,4 stopnia ta ściana ma, między 11 a 12. Na oknie mamy 8,99 stopni w zaokrągleniu. Ściana ma obok 10 do 11, liczmy 10. Tutaj deska bez deski. Bez deski 10,5. Tam gdzie deska 10,8. To tyle z tej izolacji. 9,6. Diabeł ma 33 stopnie. No i teraz zobaczmy, co się dzieje, gdy przemieszczamy się. O, tutaj mamy przedłużacz, laczki prezesa, a tutaj mamy drzwi, za którymi śpię ostatnio. No i słuchajcie, 13 stopni na futrynie, czyli tam, gdzie zawiewa. 13 stopni na futrynie, tam gdzie zawiewa. To teraz szybko skoczymy do góry na poddasze i zobaczymy, jak ta temperatura nam się maluje. A jeszcze tutaj zobaczmy, czy jest jakiś przenik. 10-11 stopni, więc jest jakby cały czas w zakresie. Mimo że tutaj każdego dnia, każdej nocy ostatnio jest grzane, prawda? W tym pokoju, więc jakaś tam akumulacja temperatury no musi następować.
I teraz tak, widać na ekranie ciepłe rzeczy, to są instalacje elektryczne, routery, nie routery, szmery, bajery. To jest przenik na przedpokoju. Tutaj mamy barierę w postaci dywanu, no i muszę przyznać, że nieźle. Tu nam ucieka temperatura z pomieszczenia, widać. Choć to jest i tak ponad 12 stopni tylko. No ale jest to powiedzmy temperatura trochę wyższa jak w pomieszczeniu. Tu też widać, gdzie jest przenik między deskami, widzicie to? Mamy dywan, nie? Pod sobą, a na nim mimo wszystko widać, gdzie to powietrze ucieka. Dobra, i teraz tu będą odbicia w konstrukcji aluminiowej, więc się tym nie sugerujmy. Ściana kolankowa zimna, tutaj promieniowanie odbite. Obracamy się. Co się tutaj dzieje? A, łazienka. Oto jak temperatura nam przenika przez drzwi metalowe. Widać, że są zrobione z takich sekcji. Nie wiem, jak wy to zobaczycie. O, teraz będzie widać. Widać, że ma komory i jest konstrukcja. Także wiadomo, że drzwi są fajnie wzmocnione, stąd ta waga. Natomiast też widać, gdzie to ciepło nam, a raczej zimno nam przenika. Czyli rama wokół, brak uszczelki przede wszystkim, co będziemy jutro neutralizować. Miłym zaskoczeniem jest to, że nie widzę, by z piwnicy były jakieś wyziewy niepokojące. No to podłoga jest równo zimna, 10,3. Myślę, że jak wjedzie kominek tutaj i temperatury zaczną podskakiwać do 20, no to wtedy dopiero będzie widać tą różnicę na podłodze, tam gdzie jest większy przeciąg. Dobra, lecimy na zewnątrz. Faktycznie w okolicy tego pokoju, gdzie śpię, jest przenik temperaturowy większy. Tutaj widać, że jest różnica około, bo ja wiem, pół stopnia do 1 stopnia względem ściany, gdzie grzania nie ma. 4,5 i 5,5. I to jest nasz przenik w tym pokoju, akurat prawa strona od okna, czyli tam, gdzie jest kurtyna powietrzna zainstalowana na ścianie. Piękna sprawa, zamknąć chałupkę, nie na gwóźdź. <laughs> O, a czemu nie mogę zamknąć? Bo klucz jest z drugiej strony, no mniejsza. Słuchajcie, będę chciał założyć tutaj zespół oświetleniowy, klimatyczny, no to wiem jaki, natomiast nieklimatyczny, czyli po prostu halogeniki, które będą świecić ciepłą bielą. Zdaje się na Was. Coś z czujkami ruchu. O, paczucha. No tak. Słuchajcie, coś z czujkami ruchu, żeby się fajnie rozpalały, żeby miało ograniczenie mocy świecenia i kiedy ktoś jest w polu, to wtedy, żeby się rozświetlały. No jest, kurczę, nasza nadzieja, izolacja. Super. Bardzo mnie to cieszy.
Niech sobie stoi, przyjedziemy, zabierzemy dziś albo jutro. No to akurat. Chociaż lepiej dzisiaj do przedsionka wstawić. No, także zdaję się na was, a tymczasem będę musiał prawdopodobnie zdać się na siebie, no bo ten samochód nie miał kiedy się doładować wczoraj. O, 10 V. No niestety, szanowni moi, akumulator do wymiany i tak ciągle coś. Ciągle coś. Ojejku, w pierwszej kolejności diagnostycznie wykonamy sobie za jakiś czas. A może jutro, pojutrze. Czekajcie, będzie piszczeć? Jest, dobra. Za jakiś czas wykonamy sobie... O, halo. Nie doładujesz? W czym rzecz? Rozegrałem to inaczej. Dałem jemu obciążenie. Dałem jemu obciążenie po stacyjce, żeby on trochę zwariował, czy ma zwarcie, czy nie. I go doładuję, no. Odpalić go odpalę. Tym razem. Ale przejazd do Włocławka też dobrze jemu zrobi. Dobra. To jest agonia. Dobra, dajmy mu się normalnie podładować. Może coś to da. No to kurczę, 14,5 podczas ładowania. Ładowanie trwa. Przy kontrolkach 11,6, 11,2. Drastycznie ta pojemność spada. 11. Odbudowuje się troszeczkę. No zakręć, zagadaj. Dobra, zagadał. Pozakupowane, potankowane, słuchajcie, bo już mamy tutaj fulla. Mamy też bańkę do Webasta chińskiego, więc na pewno będziemy testować w najbliższym czasie nasz piecyk, jak będzie nam ogrzewać, nie wiem jeszcze jakie miejsce, a tutaj mamy plecy paczkomatu. I tu jest masa paczek. Ostatnia paczka jeszcze w innym paczkomacie, bo coś mi się pomyliło. Ojej. Coś jeszcze? To chyba wszystko. Strasznie brzęczy ten wydech. Zrobić z nim porządek raz, a dobrze. Pogoda nie sprzyja do prac, ale spoko. Są współprace, dzięki nim, dzięki tym współpracom możemy mieć jeszcze jedno ogrzewanie postojowe i wtedy wrzucimy je do garażu.
Dzień dzisiejszy jest cały przepracowany, więc przepracujemy go do końca dzisiaj. No bo szkoda już kombinować, czarować, cudować. Tylko wezmę po prostu się za robotę, zmontuję kolejny odcinek dla Was. A jutro od rana już możemy działać, już mamy wszelkie narzędzia tutaj w samochodzie, na pace. Także myślę, że już nie będziemy musieli zastanawiać się, czy coś możemy ruszyć, czy... O, myszka przeleciała. Czy co jakiś temat możemy ruszyć, czy nie możemy ruszać, no bo czegoś tam będzie brakować. Nie mamy tylko tej piły stołowej, no ale powiedzmy, że jeszcze chwilę muszę na nią zarobić, bo pojawiła się taka perspektywa, więc myślę, że sobie ją może nawet jakąś lepszą jeszcze kupię. Na pewno no, piłę nawet jak dzisiaj kupię, to ona i tak nie przyjdzie do przyszłego tygodnia, więc nic mi z tego zakupu. Mogę sobie spokojnie jeszcze przez weekend popatrzeć na różne testy. <clears throat> Tak czy inaczej mam co robić. Muszę do końca jutro oczyścić pomieszczonko i przerzucić tam trochę materiału, żeby uchronić go od złej pogody. Więc no i wiadomo, w domu konserwacja. Mogę wam tylko tyle zaspoilerować, że prawdopodobnie na jedną nockę przeniosę się z kocisem tutaj do busa, do T3. Będziemy w T3 spać. O, i zajączek jeszcze się trafił. Biegnij, biegnij. Bo muszę spryskać tam troszeczkę drewienka preparatem, na który koty są po prostu bardzo wrażliwe, wyczulone, więc no nie będziemy chłopaka hartować z jego 15-letnim stażem. Jedziemy najgorszą z dróg, jaką można dojechać do nas. Jestem ciekawy, jak po ostatnich deszczach, tutaj każdego dnia praktycznie padało ostatnio, zresztą wy znacie tą pogodę, bo bardzo dużo takich spójności pogodowych było w całej Polsce, poza Pomorskim, czy jak to się mówi, Pomorskiem, gdzie no wczoraj były wichury, nie wiem, czy gdzieś w pozostałej części Polski były takie wichury jak tam. No, zobaczymy, zobaczymy. Tam na samym dole, tam w głębinach, czeluściach lasu znajduje się miejsce, w którym nie jeden samochód tej zimy i najbliższej nadchodzącej wiosny małymi krokami zwoduje i kto wie, czy nie będziemy musieli ich tutaj ludzi wyciągać stąd, bo jesteśmy najbliższą widoczną chałupą. No, jak to wygląda? Objeżdżają wokół, dobra. Tak sobie to wymyślili. No i fajnie w sumie. Generalnie by się tutaj przydało, żeby był jakiś odpływ do lasu z tej kałuży. No ale jak można by poobjeżdżać sobie tą półką, to w sumie nie jest zły pomysł. Nawet można by pomóc i Co tak trzasnęło? Mam nadzieję, że jakiś batyl po prostu łupnął, a nie opona strzeliła. Można by nawet pomóc trochę temu i poczyszczać jedną stronę z kraju drogi, żeby sobie po prostu tą półką u góry przejeżdżać, a nie tym bagniskiem. No tak to wtedy będzie całkiem fajna droga. A tu będzie ślizgawica. Tutaj się nie będziemy wdrapywać. Tutaj to nie. Jak będzie jeden roztop i to spłynie, a później złapie przymrozek, to tu będzie lodowisko. Nikomu tutaj nie ma potrzeby sypać, bo nikt już tu więcej nie mieszka. Poza nami, ruinersami, ludźmi, którzy zdecydowali się mieszkać pośrodku pól, z dala od ludzi, wśród kukurydzy i zbóż, wśród dębów i myszy, wśród kamieni i bizonów. To my, ranchersi. Dobra, trzeba będzie bramę zamknąć i się zadokować w chałupie. Montaż, montaż, montaż. Montaż, dobrze się wyspać. A to od razu zamknę. Montaż, dobrze się wyspać i jutro działać. Ale niebo jakie piękne, czyściutkie, zobaczcie. Widać. Nawet na iPhoniku widać. Piękne niebo, ludziska. Idzie to podkręcić trochę? Zobaczcie. Baja. No strasznie to rzępoli. O Jezu. No tak cichutko by było. Trudno. Ja tak myślę, że bandziorka sobie zostawimy z ogarnianiem do wiosny. Ten wydech owszem zrobimy, ale reszta rzeczy tutaj, która jest do zrobienia, to już będzie późna wiosna, jak będziemy przy tym grzebać. Będziemy sobie skakać pomiędzy ogrodem a busikiem. Nissan też jest troszeczkę na taki późniejszy czas. Tutaj tyle, co tam jeździć, ratować to nas będzie mógł w tych polach. Ale takie generalne jakieś ogary w tym Nissaniku naszym, to ja myślę, że po prostu jesień. Jesień to będzie jego czas. No to dotarliśmy. Rytualne odpalenie prądu, okazjonalne, rytualne. I dzisiaj, mili Państwo moi, zjemy sobie udka. Ćwiarteczkę jakąś kurczaczką mamy wędzoną. Także to sobie zjemy. I przy okazji jestem ciekawy, ile stopni jest w domu.
11? Nie chce mi się wierzyć. Poczekamy na rozwój sytuacji. Ostatnimi czasy, będąc tutaj, jak nie ma mamy albo jak Ola nie ma za bardzo czasu i też jest z doskoku, czy bywała z doskoku, to nie robiła jakichś obiadów, takich fest, no to jednak się jadło tak albo ziemniaki, albo mięsko, albo się po prostu ogórka przekąsiło. A dzisiaj co będziemy jeść? Ogórki, ziemniaczki i mięsko. Moi drodzy, nie ma co tutaj wymyślać, przenosimy się do dnia kolejnego i zaczynamy w zasadzie od rozpakowania paczek, żeby dowiedzieć się, jakim sprzętem dysponujemy i ile nam się uda jutro zrobić. No bo mam taki plan, żeby troszeczkę z tą robotą jutro nadgonić.